Panie prezesie, jesteśmy na pierwszym evencie po tak zwanej kwarantannie pandemii koronawirusa w Polsce. Proszę powiedzieć, co to jest za wydarzenie i dlaczego Dwór Strzyżew?
Dlaczego od razu zacznę od samego <laughs> końca, Dwór Strzyżew, dlaczego tutaj się spotykamy? Ponieważ Dwór Strzyżew jest członkiem klubu, który nas już tutaj trzeci raz z kolei gości. Cieszę się, że możemy w końcu już fizycznie się spotkać z klubowiczami, tak jak wspomniałeś, drogi Andrzeju, już ponad 3 miesiące nie było takiej możliwości. Niestety ten koronawirus nie tylko nam zapewne zepsuł tutaj wszystkim plany. Spotykamy się tutaj dzisiaj na wspólnym biesiadowaniu. Razem z członkami klubu właśnie sobie biesiadujemy. Gramy też w bule o puchar starosty Warszawa Zachód, także super, że też tutaj właściciel tego pięknego dworu, pan Grzegorczyk, tutaj załatwił to, że razem możemy jeszcze uczestniczyć w turnieju. No i tak to tyle. Następne wydarzenia będą wydarzeniami na pewno online'owymi. Jeszcze zostaniemy przy tym.
No chciałem, panie prezesie, jeszcze chciałem tutaj pana przerwać. Właśnie pan tutaj, skupmy się może na tym dzisiejszym wydarzeniu. Z jednej strony tutaj mieliśmy tutaj grilla, mieliśmy tutaj ognisko. Również był występ tutaj Danuty. No właśnie, co to był za koncert? Która to Danuta wystąpiła?
A, panie prezesie, <laughs> Danuta Stankiewicz. Bardzo się cieszę, że tutaj też umiliła nam dzień swoim pięknym głosem. Tak jak wspomniałeś, było ognisko, był grill, także wszyscy też pojedli, <laughs> smacznie też spożyli trunki, które dzięki partnerom są też na tym naszym dzisiejszym wydarzeniu.
Proszę powiedzieć, kiedy będą kolejne eventy, na jaki okres zostały zaplanowane, czy to gale, czy na przykład zawody wędkarskie?
A panie Andrzeju, gale, jeśli chodzi o te duże gale, o nasz klub, w zasadzie klubu, czyli Akademię Dobrego Stylu, prawda? Cykliczną imprezę, którą organizujemy już teraz, będziemy organizować 13 raz. No ta impreza została przełożona z wiadomych przyczyn z wiosny tutaj na jesień, późniejszą jesień. Przewiduję, że to będzie przełom października i listopada nawet. Ponieważ takie są jeszcze obostrzenia, nie można organizować dużych eventów pod dachem powyżej 150 osób. A jak wiemy, na naszych imprezach jest dobrze ponad 500-600 osób, tak? Także nie możemy. Chcielibyśmy, ale nie możemy. I dlatego, tak jak wspomniałem wcześniej, klub teraz też wszedł tutaj, wyszedł z nową inicjatywą, te spotkania klubowe online, webinary, gdzie też są ciekawe tematy, gdzie są śniadania biznesowe, Online'owo <laughs> kojarzenie ofert gospodarczych, także dużo, dużo tych rzeczy jest. Klub cały czas działa, prawda, i się nie poddajemy.
Panie prezesie, oczywiście nie ma co ukrywać, klub tutaj dość aktywnie, intensywnie działa, ale jednak no, trzeba powiedzieć, że jednak członkowie są znudzeni samymi spotkaniami online. Dzisiaj mamy właśnie tutaj ten pierwszy event na powietrzu. Mamy tutaj dość bezpieczne środki, bo jednak jest to na zewnątrz. W tym przypadku nie przekraczamy ilości tutaj 150 osób. Czy pana zdaniem frekwencja dzisiaj dopisała, czy nie?
Bardzo dopisała frekwencja, jestem nawet pozytywnie zaskoczony. Tutaj jest część klubowiczów, którzy są z nami, bo jeszcze jest tam w tamtym pomieszczeniu, gdzie są jeszcze trunki dla szanownych klubowiczów. I właśnie dlatego też zorganizowaliśmy to pierwsze wydarzenie po tej przerwie pod gołym niebem, prawda? Bo jednak mniej tych środków ostrożności można zachować, tak?
Czy z pana informacji ktoś z członków klubu zachorował na koronawirusa, czy jednak nie mamy ani jednego przypadku w naszym klubie?
No, nie mamy <laughs> właśnie, nikt nie zachorował, z tego co wiem, także się cieszę generalnie. Ja nie mówię, że w ogóle choroby nie ma, bo na pewno ten wirus gdzieś tam sobie krąży, ale na całe szczęście do klubowiczów nie dotarł.
Proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o sam klub, czy klub obecnie na dzień dzisiejszy normalnie działa, za wyjątkiem oczywiście tych eventów, które zostały przełożone na okres późniejszy?
Tak, klub działa, tak jak wspomniałem, klub działa cały czas podczas też tej pandemii, znaczy pandemia to jest cały czas, podczas tych obostrzeń, gdzie nie mogli się w ogóle ludzie spotykać, nie mogli nawet opuszczać miast, prawda? Chyba że mieli jakieś szczególne powody ku temu, jak na przykład pojechanie do pracy. Pamiętamy, co było, już nie chcę do tego wracać. Klub działa cały czas, no były wydarzenia online cały czas, robimy te webinary. Teraz w końcu na żywo pierwsze spotkanie. No i krok po kroczku będziemy wracać do tego, jak było dawniej, tak?
Panie prezesie, oprócz spotkań online oraz dzisiejszego eventu na żywo, również klub dość często jest partnerem przeróżnych wydarzeń. Jakie to są wydarzenia?
Bardzo ważne wydarzenia organizowane na przykład przez PARP i tutaj pozwolę, mam ściągawkę taką, 24 czerwca będzie wydarzenie online dotyczące branży turystycznej, bonu turystycznego. 23, czyli dzień wcześniej, tarcza antykryzysowa, wsparcie z ZUS. I tutaj też jesteśmy partnerem tych, no powiem szczerze, mocnych, mocnych wydarzeń online.
I na samo zakończenie chciałem zapytać, czy warto przynależeć do danego klubu? Co to potencjalny kandydat na członka klubu pozyskuje? Jakie kontakty łapie?
Jasne, że warto wstąpić tutaj do nas. Drodzy Państwo, jesteśmy 19 lat na rynku, także to też o czymś świadczy. Naszym clue jest dawanie przestrzeni biznesowej do nawiązywania relacji, też biznesowych właśnie, z klubami Z klubowiczami, z członkami klubu. Wydajemy też magazyn Przedsiębiorcy Małpa.eu, który jest dostępny w sieciach Empik Inmedio Relay w całej Polsce. Także ogólnopolski zasięg tej gazety, magazynu, przepraszam. Co jeszcze? Samo bycie tutaj z nami w tym towarzystwie to naprawdę jest duża wartość, bo niekoniecznie też klubowicze od razu chcą tych kontaktów biznesowych. Najpierw też, myślę, to nasz klub charakteryzuje, poznają się, nawiązują ze sobą relacje, czysto też towarzyskie, zawierane są przyjaźnie i później też robią interesy. Także ja serdecznie zapraszam wszystkich tutaj chcących być u nas do kontaktu. Kontakt do mnie to Krzysztof Jończyk na Facebooku.
Klub Integracji Europejskiej, zapraszamy do klubu.
Zapraszam serdecznie.